Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Nowak, znajduję się w miejscowości Samostrzel. Jestem dyrektorem gospodarstwa, które y, pracuje na powierzchni sześciuset hektarów. Uprawiamy głównie buraki cukrowe, y, pszenicę, kukurydzę z przeznaczeniem na kiszonkę, no i tuzy, lucerna plus trwałe użytki zielone. Gospodarstwo prowadzi dużą hodowlę bydła mlecznego, sto dwadzieścia krów dojnych o dużej wydajności ponad dziesięć tysięcy kilogramów mleka, no i hodowla bydła rasy mięsnego, rasy Limousin. Aby zaspokoić to pogłowie, a liczone ponad siedemset sztuk, niezbędna jest pasza, pasza dobrze wykonana, łąki przesiewane regularnie, zbierane odpowiednim sprzętem, najnowocześniejszą technologią, no i przede wszystkim jakość spresowania. Dzisiaj mam zaszczyt użytkować nową presę walcową firmy Case. Jest to nowy zakup na naszym gospodarstwie. Bardzo dobrze się spisuje. Czym się charakteryzuje? Bardzo duża siła zgniotu. Standardowa kulka o średnicy stu dwudziestu centymetrów przekracza siedemset kilogramów. Jest to taki minimalny standard. No, ta, ta, ta maszyna w zupełności go spełnia. Przy maksymalnym sprężeniu nawet do osiemset kilo, co w zupełności pozwala mi zabezpieczyć tak dużą hodowlę w paszy, która jest niezbędna do, do prowadzenia. Poza tutaj kulkami owijamy, jak również zakiszamy w rękawach foliowych. Zakiszamy ponad trzy tysiące ton różnego rodzaju pasz, kiszonka z kukurydzy, kiszonka z lucerny, trawy, wysłodki buraczane, praktycznie wszystkie dostępne pasze w gospodarstwie.